Dołki, górki, takie coś rzadko wychodzi. No. Jeżeli to wychodzi, to ładnie to wygląda, ale często to może być strata piłki. Nie ma strat piłki. Staramy się grać, przyjąłem, zagrywam do przodu. Jak można z pierwszej, to z pierwszej, jak nie, to przyjmuję, jak najszybciej oddaję. No, w piłce polega na tym, żeby stworzyć przewagę liczebną w jakimś miejscu na boisku. A jak jest przewaga, to później tą przewagę utrzymujecie już do końca. Już do końca i sytuacja się kończy strzałem. Także to jest bardzo ważne i tak chciałbym, żebyście grali. No, bramkarz nie miał akurat strzału żadnego, także nie mogłem nic powiedzieć, ale bramkarz musi grać pewnie i też piłkę wprowadzać dołem do boku z reguły. Chyba że widzi z przodu, że jest 1 na 1, czy tam 2 na 2, wrzucasz i walka jest. No. Wtedy jest 50-50, albo mamy piłkę, albo stracimy. Ale jak jest równowaga, to się opłaca grać. Bo jak przeciwnik już się cofnie, to wtedy dogrywasz piłeczkę do boku i Radek, no, ty umiesz grać ofensywnie, dlatego bardziej z tyłu. Nie, na stoperze nie. Ty jesteś boczny zawodnik, albo boczna pomoc, albo boczny obrońca. No to wiem o tym. I tutaj będziemy cię ustawiać agresywnie. Generalnie w obronie nie możemy się dać ograć 1 na 1. To jest najważniejsza sprawa, bo jak my się nie damy ograć, każdy ma swojego zawodnika do krycia, to przeciwnik nie stworzy sytuacji i niech sobie grają. No. Także jeżeli my mamy piłeczkę, to właśnie stworzyć tą przewagę liczebną dobrym podaniem prostopadłym, czy jakimś szybkim wyjściem do przodu, ale jak jeden ma piłkę, to ktoś musi mu pójść. Zawsze w akcji ofensywnej musi być przynajmniej dwóch zawodników, bo jak jest jeden, to już sam musi do końca pilnować. No. Zobaczę w następnym meczu, jak to będzie, bo tu z dziewczynami to jest tak ciężko was ocenić, ponieważ no, niektórzy grali na luzie, niektórzy grali na 50%, niektórzy troszkę więcej, na 60%. Także zobaczymy w następnym meczu, to będzie mecz taki prawdy. Zobaczymy, jak stoicie no właśnie w sytuacji, gdzie będziecie musieli pokryć swojego przeciwnika w swojej strefie, nie dopuścić do jakiegoś podania, strzału na bramkę. Bo to nie jest te strzały. Jak nie będzie strzału, to nie będzie sytuacji tutaj. Także o to chodzi. Nie będę wam przeszkadzał tutaj, bo